Jeffrey Epstein był amerykańskim finansistą, który został skazany za wykorzystywanie seksualne nieletnich oraz oskarżany o prowadzenie siatki handlu ludźmi, w którą mieli być zamieszani wpływowi politycy, biznesmeni i celebryci. Jego sprawa budzi ogromne kontrowersje, ponieważ wiele szczegółów dotyczących jego powiązań i nagłej śmierci w więzieniu pozostaje niewyjaśnionych, co rodzi liczne teorie spiskowe.
Zanim zaczniemy, chcemy podziękować Wam, że jesteście z nami.
Dziękujemy. Wspólnie z Wami rozwijamy niezależne dziennikarstwo, rozliczamy polityków i patrzymy władzy na ręce.
Goniec jest dla Was. Wciąż jednak ponad połowa z Was nie subskrybuje naszego kanału.
Razem możemy to zmienić, a im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów.
Zachęcamy Was także do wspierania naszego kanału na patronite kropka pl ukośnik goniec.
Za każdą formę wsparcia mamy dla Was przygotowane unikatowe bonusy, a także niespodzianki.
Bądźcie z nami, bijcie rekordy, wspierajcie wolne media.
Epstein bez wykształcenia wyższego zgromadził majątek szacowany na sześćset milionów dolarów. Posiadał dwie prywatne wyspy, flotę prywatnych odrzutowców i nieruchomości na całym świecie. Przyjaźnił się z prezydentami, książętami i miliarderami. Ale oto problem. Nikt nie potrafi wyjaśnić, skąd wzięły się te pieniądze i idące za nimi koneksje. Epstein urodził się w Brooklynie jako syn dozorcy i gospodyni domowej. Porzucił studia, nie zdobywając żadnego dyplomu. Po krótkim okresie nauczania matematyki w prywatnej szkole, skąd został zwolniony za słabe wyniki, trafił do Bear Stearns. I tu zaczyna się pierwsza zagadka. Jak człowiek bez formalnego wykształcenia finansowego został partnerem w prestiżowej firmie inwestycyjnej w zaledwie cztery lata? To niezwykle rzadkie, nawet jak na standardy Wall Street, ale kariera w Bear Stearns skończyła się równie szybko, jak się zaczęła. Epstein został zwolniony po tym, jak pożyczył pieniądze znajomemu na zakup akcji. Miał problemy z rozliczeniem kosztów reprezentacji i krążyły plotki o romansie z sekretarką. Po odejściu z Bear Stearns Epstein założył własną firmę. Twierdził, że obsługuje wyłącznie klientów o majątku przekraczającym miliard dolarów. W latach osiemdziesiątych było na świecie mniej niż pięciuset miliarderów. To oznaczało niezwykle ekskluzywną klientelę. Epstein miał udowodnionego tylko jednego klienta, Lexa Wexnera, założyciela L Brands. Wexner przyznał mu nawet władzę prawną nad swoimi aktywami i podarował mu rezydencję na Manhattanie wartą siedemdziesiąt siedem milionów dolarów. Ale czy to wystarczy, żeby wyjaśnić fortunę Epsteina? W latach osiemdziesiątych Epstein został zatrudniony jako konsultant przez Stevena Hoffenberga, C E O Towers Financial Corporation. Firma ta prowadziła jedną z największych piramid finansowych w historii U S A, oszukując inwestorów na czterysta milionów dolarów. Hoffenberg twierdzi, że to Epstein był architektem tego schematu. Pomimo to, że jego nazwisko znajdowało się na aktach organizacyjnych firmy, nigdy nie został oskarżony. Hoffenberg spędził osiemnaście lat w więzieniu, Epstein pozostał wolny. To wzorzec, który będzie się powtarzał przez całe jego życie. Bliskość z przestępczością finansową, ale brak konsekwencji prawnych. Aby zrozumieć prawdziwy mechanizm działania Epsteina, musimy poznać historię Virginii Giuffre, kobiety, która odważyła się przerwać milczenie i ujawnić prawdę o jego przestępczym imperium. Virginia Roberts, tak nazywała się wcześniej, miała zaledwie siedemnaście lat, gdy w dwutysięcznym roku została zwerbowana przez Ghislaine Maxwell w Mar-a-Lago, czyli ekskluzywnym klubie Donalda Trumpa. Maxwell, córka medialnego magnata Roberta Maxwella, była partnerką Epsteina, jego prawą ręką i główną rekruterką młodych kobiet. Giuffre twierdzi, że przez trzy lata była zmuszana do uprawiania seksu z wpływowymi mężczyznami z kręgów Epsteina, w tym z księciem Andrzejem, prawnikiem Alanem Dershowitzem i wieloma innymi prominentnymi postaciami. Jej zeznania ujawniły nie tylko skalę przestępstw Epsteina, ale również mechanizm, dzięki któremu utrzymywał swoją pozycję. W dwa tysiące piętnastym roku Giuffre złożyła pozew przeciwko Ghislaine Maxwell, rozpoczynając prawną batalię, która ostatecznie doprowadziła do aresztowania zarówno Epsteina w dwa tysiące dziewiętnastym roku, jak i Maxwell w dwa tysiące dwudziestym. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Maxwell została skazana na dwadzieścia lat więzienia za handel ludźmi w celach seksualnych. Giuffre otrzymała również ugodę z księciem Andrzejem w wysokości kilkudziesięciu milionów dolarów, choć ten nigdy nie przyznał się do winy. Virginia Giuffre, według oficjalnej wersji wydarzeń, popełniła samobójstwo dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Historia Epsteina ma jednak więcej mrocznych rozdziałów. Jednym z jego kluczowych wspólników był Jean-Luc Brunel, francuski agent modelingu, który prowadził agencję w Paryżu, Nowym Jorku i Tel Awiwie. Brunel był oskarżany przez dziesiątki modelek o molestowanie i gwałty, które miały miejsce przez dekady. Jego związki z Epsteinem sięgały lat dziewięćdziesiątych, a prokuratorzy twierdzili, że Brunel dostarczał Epsteinowi młode kobiety pod pretekstem kariery modelingowej. W grudniu dwa tysiące dwudziestego roku, ponad rok po śmierci Epsteina, Brunel został aresztowany w Paryżu na lotnisku Charlesa de Gaulle'a podczas próby wylotu do Dakaru w Senegalu. Postawiono mu zarzuty gwałtu na nieletniej, molestowania seksualnego i handlu ludźmi w zorganizowanej grupie przestępczej. Jednak dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku siedemdziesięciosześcioletni Brunel został znaleziony martwy w swojej celi w paryskim więzieniu La Santé. Oficjalnie popełnił samobójstwo przez powieszenie, używając prześcieradeł. Ta śmierć, podobnie jak śmierć Epsteina, wywołała falę teorii spiskowych i pytań o to, czy rzeczywiście chodziło o samobójstwo. Śmierć Brunela oznaczała, że kolejny kluczowy świadek w sprawie Epsteina zabiera swoje sekrety do grobu, pozostawiając ofiary bez możliwości uzyskania pełnej sprawiedliwości i odpowiedzi na pytania o skalę międzynarodowej sieci handlu ludźmi. Po śmierci Epsteina w więzieniu w dwa tysiące dziewiętnastym roku powstały niezliczone ilości teorii spiskowych. Niektórzy twierdzą, że współpracował z wywiadem izraelskim, szantażując wpływowych polityków i biznesmenów za pomocą kompromitujących nagrań. Przez niemal dwadzieścia lat, od późnych lat osiemdziesiątych, Donald Trump i Epstein utrzymywali bliską przyjaźń. Regularnie gościli w swoich domach, Epstein w Mar-a-Lago Trumpa, Trump w nowojorskiej rezydencji Epsteina. W dwa tysiące drugim roku Trump powiedział o Epsteinie: Znam Jeffa od piętnastu lat. To wspaniały facet, świetnie się z nim bawi. Mówi się nawet, że lubi piękne kobiety tak samo jak ja i wiele z nich jest po młodszej stronie. Dziś Trump twierdzi, że zbanował Epsteina z Mar-a-Lago, ale nie podaje żadnych szczegółów ani dowodów. Brat Epsteina przedstawia inną wersję. Twierdzi, że Jeffrey odciął się od Trumpa, nazywając go oszustem.
Have you ever had a personal relationship with Donald Trump?
What do you mean by personal relationships?
Have you socialized with him?
Yes, sir.
Yes?
Yes, sir.
Have you ever socialized with Donald Trump in the presence of females under the age of eighteen?
Though I'd like to answer that question, at least today, I'm going to have to assert my fifth, sixth, and fourteenth Amendment rights, sir.
Istotnym elementem kampanii wyborczej Trumpa w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku była obietnica ujawnienia pełnych akt sprawy Epsteina. Trump wielokrotnie sugerował, że jako prezydent ujawni całą prawdę o sieci Epsteina i wszystkich zaangażowanych osobach. Ta obietnica była szczególnie popularna wśród jego zwolenników, którzy wierzą w istnienie głębokiej konspiracji z udziałem elit politycznych i biznesowych. Jednak po objęciu przez Trumpa urzędu prezydenta w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku ton jego administracji uległ radykalnej zmianie.
Are you still talking about Jeffrey Epstein? This guy's been talked about for years. You're asking, we have Texas, we have this, we have all of the things. And are people still talking about this guy, this creep? That is unbelievable.
Kash Patel, nominowany na dyrektora F B I, który wcześniej obiecywał ujawnienie prawdy o głębokim państwie, tak zwanym Deep State, teraz twierdzi, że nie istnieją żadne ukryte listy klientów Epsteina. Pam Bondi, nominowana na prokurator generalną, która podczas przesłuchań w Senacie obiecywała dokładne zbadanie sprawy, obecnie stwierdza, że wszystkie istotne fakty zostały już ujawnione w poprzednich śledztwach. Jeszcze bardziej zaskakujące jest stanowisko Dana Bongino, wpływowego komentatora prawicowego i sojusznika Trumpa, który teraz kategorycznie stwierdza, że Epstein rzeczywiście popełnił samobójstwo, a teorie o szantażu i międzynarodowej sieci wpływów to tylko spekulacje. Ta radykalna zmiana narracji wywołała gniew wśród zwolenników Trumpa, którzy czuli się oszukani.
Wielu z nich interpretuje to jako dowód na to, że nawet Trump podlega naciskom tajemniczych sił, które chcą utrzymać prawdę o Epsteinie w ukryciu. No bo hmm, jak inaczej wyjaśnić zaistniałą sytuację? Może akta Epsteina, które miały zostać ujawnione, implikują również Donalda Trumpa. Dwa dni przed śmiercią Epstein przeniósł wszystkie swoje aktywa do prywatnego trustu znanego jako nineteen fifty-three Trust. Ten ruch zapewnił, że tożsamość beneficjentów i sposób dystrybucji majątku pozostaną ukryte przed opinią publiczną. Ponad sto sześćdziesiąt cztery miliony dolarów wypłacono ofiarom przez fundusz kompensacyjny, ale pozostałe aktywa szacowane na ponad dwieście milionów dolarów trafią do wąskiego kręgu beneficjentów. Prawdziwe źródło majątku Jeffrey'ego Epsteina pozostaje owiane tajemnicą. Mimo lat śledztw, procesów sądowych i medialnej kontroli, mechanizm finansowy, który napędzał jego styl życia, pozostaje w dużej mierze niewyjaśniony. Z kluczowymi postaciami wciąż milczącymi, dokumentami nadal utajnionymi i nowymi nagłówkami pojawiającymi się każdego dnia, teorie spiskowe wokół Jeffrey'ego Epsteina prawdopodobnie nigdy nie znikną. A my nigdy nie dowiemy się prawdy.